Prośby po angielsku nie ograniczają się do jasnego i poprawnego gramatycznie zakomunikowania naszej potrzeby. Aby nie wyjść na słowiańskiego barbarzyńcę, musimy odpowiednio zmiękczyć nasze pytanie. Jak to zrobić? W tym nagraniu poznasz sześć metod eleganckiego zmiękczania swoich próśb po angielsku. Potrzebujesz czegoś? Ludzka rzecz. Anglicy są bardzo pomocni i uczynni. Wystarczy poprosić, a zrobią więcej, niż byśmy się zwykle spodziewali od obcej osoby. Czy można jednak powiedzieć wtedy Anglikowi tak po prostu I want help? Chcę pomocy? Pass me the phone? Podaj mi telefon. Do it! Zrób to. Nic z tych rzeczy. W języku angielskim musimy odpowiednio zmiękczyć czy ugrzecznić nasze prośby, żeby nasz rozmówca chciał w ogóle z nami rozmawiać. Nasze prośby po angielsku możesz uprzejmie i kulturalnie wyrazić przy pomocy takich słów i, i wyrażeń jak can't, could, will, would, would you mind, zapyta, za pomocą pytań pośrednich i pytań psychologa odwrotnego, to znaczy negative questions. I opowiemy sobie tutaj też, jak formułować takie prośby w piśmie. Ok, do rzeczy. jeden. Prośby po angielsku z czasownikiem modalnym can i could. Zwykle mówi się, że could jest przeszłą formą od czasownika modalnego can. Na przykład I can dance all night. Mogę tańczyć przez całą noc. When I was your age, I could dance all night. Gdy byłem w twoim wieku, mogłem tańczyć całą noc. Czasowniki modalne can i could oraz często również will i would, o czym za chwilkę, używamy nie tylko do chwalenia się, co to nie potrafimy, ale też udzielania pozwoleń, proszenia, zapraszania czy proponowania czegoś. Wtedy okazuje się, że could niekoniecznie musi być tą przeszłą formą od can, tak jak mówiliśmy przed chwilą, tylko wtedy jest takim jeszcze bardziej uprzejmym can. Na przykład, can you do it? Czy możesz to zrobić? Could you do it? Czy mógłbyś to zrobić? I czym różnią się te dwa pytania? No, can you do it jest pytaniem w najlepszym wypadku mniej formalnym. Akcentujemy tu też może trochę fakt, czy ta osoba ma fizyczną, czasową możliwość w ogóle dla nas to zrobić, tak? Czy jakby, czy potrafisz to zrobić. Ale uprzejmości w tym zdaniu tak wiele nie ma. Natomiast could you do it jest już bardziej grzeczną formą, dlatego w uprzejmych prośbach po angielsku właśnie tę formę będziemy preferować, najlepiej z dodatkowym please, proszę.
Could you please close the window? Czy mógłbyś proszę zamknąć okno? Albo could you pass me the salt, please? Czy mógłbyś podać mi sól, proszę? Zamiast please, które możemy dawać właśnie i na końcu, i w środku zdania, możemy bardziej elokwentnie pokusić się o użycie ładnego słowa possibly, czyli tak możliwie, czy byłaby taka możliwość. Could you possibly hold my drink? Czy byłaby taka możliwość, żebyś przytrzymał mi na chwilę mój napój? Dwa. Kulturalne prośby po angielsku z will i would. Tak samo poprosić po angielsku można przy użyciu czasowników modalnych will i would jako tej przeszłej formy od will. To znaczy na przykład will you do it albo would you do it. I zasadniczo wszystkie te cztery warianty z can, could oraz will i would znaczą to samo. Prosimy kogoś, żeby coś dla nas zrobił. No różnią się jednak tymi subtelnymi smaczkami. Jakimi? Will you do it? Dosłownie znaczy, czy to zrobisz. Więc trochę szukamy tu potwierdzenia z takimi niewymówionymi łzami wdzięczności w oczach, jakby nasza prośba została już niemalże spełniona. Would you do it? Zrobiłbyś to dla mnie? Jest prawdopodobnie już bardziej uprzejmą, najmniej inwazyjną formą. Oczywiście dużą rolę odgrywa tu również ton naszego głosu, intonacja, mowa ciała i tak dalej. Z proszącego możemy zmienić na bardziej rozkazujący, stanowczy. Wtedy would you do it jest taką lekką pretensją. Would you do it? Ponieważ jak prawdopodobnie zawalił sprawę poprzednio. Ale gdy uprzejmie i z pytającym tonem zagai nas tak szef pracy would you do it? To uważaj, bo to wcale nie jest uprzejme pytanie, ale polecenie służbowe. W tym kontekście samo will you do it wypowiedziane stanowczym tonem byłoby niewyobrażalnym dla Anglika barbarzyństwem. Would jako wyraz irytacji. Z drugiej strony jednak opcja z would może wyrażać naszą irytację. Grzecznie możemy poprosić kogoś. Would you please not smoke here? Czy mógłbyś proszę tu nie palić? <coughs> Trudno oczekiwać od Anglika bardziej bezpośredniego wyrażenia swojego zdenerwowania. A jak uprzejmie odmawiać? Pamiętaj, Anglikowi nie wolno też zwyczajnie odmówić, powiedzieć po prostu no. No co za barbarzyństwo. Po angielsku trzeba dyplomatycznie owijać w bawełnę, dlatego jeśli Anglik powie I'm not sure, nie jestem pewien, tomorrow's a bit difficult, no jutro to może być trochę trudne, czy nawet wręcz great, I'll call you back, wspaniale oddzwonię do ciebie, to zwykle znaczy to, że nie. Już.
Trzy. Uprzejme prośby z would you mind. Chociaż would może sygnalizować irytację uprzejmie wyrażoną przez zaciśnięte zęby, to jednak zwykle prośby po angielsku z would są po prostu uprzejme. Szczególnie jeśli użyjemy frazy would you mind, czyli czy miałby pan, pani, albo czy miałbyś, miałabyś coś przeciwko temu. Na przykład, would you mind carrying these bags for me? Czy miałabyś, miałabyś coś przeciwko temu, żeby wziąć ode mnie te torby? Would you mind bringing it back? Czy mógłbyś przynieść to z powrotem? Czy miałbyś coś przeciwko temu? Albo would you mind watching our things for a moment? Czy mógłbyś popatrzeć, popilnować naszych rzeczy przez chwilkę? Możemy też zapytać, również kulturalnie, ale już nie tak bardzo uprzejmie, do you mind if I open the window? Czy masz coś przeciwko temu, żebym otworzył okno? I tu zwróć uwagę, że jeśli jesteśmy na tak, to znaczy zgadzamy się na otwarcie tego okna, to odpowiadamy no, czyli nie, ponieważ nie mamy nic przeciwko otwartemu oknu. Cztery. Prośby pośrednie, czyli tak zwane indirect questions. Jednym ze sposobów zmiękczania zapytań i próśb po angielsku jest poprzedzenie ich kilkoma słowami, takimi jak I wonder if you could, czyli zastanawiam się, czy mógłbyś, albo I was thinking whether, myślałem, czy może, albo would it be a problem if, czy nie byłoby problemem, gdyby. Pamiętaj tylko, że w tego typu właśnie tak zwanych pytaniach pośrednich, czyli tych, gdzie wsadzamy coś na początek tego pytania, wracamy do trybu twierdzącego. Na przykład, jeżeli chcemy, żeby ktoś pożyczył nam książkę, zapytamy zwykle could you lend me that book? Natomiast pytanie pośrednie brzmi I was wondering if you could lend me that book. Jak słyszysz, odwracamy tu z powrotem inwersję do szyku zdania twierdzącego. You could lend me that book to jest zdanie twierdzące. Albo I wonder if you could lend me that book. I wonder if you could give me some advice. Zastanawiam się, czy mógłbyś mi coś poradzić. I was thinking whether it would be okay with you if I left my car here. Zastanawiam się, czy to byłoby z tobą w porządku, dla ciebie ok, jeśli zostawiłbym tu swój samochód. I zwróć uwagę na drugi tryb warunkowy w tym zdaniu, leave left, ale o tym już w osobnym nagraniu. pięć. Prośby psychologa odwrotnego, czyli negative requests. Jest taki trik w psychologii, że zaprzeczamy czemuś, pokazujemy, że nam na tym niby nie zależy, albo to coś jest zupełnie niemożliwe, tylko po to, żeby to osiągnąć. Dlatego po angielsku możemy prosić nie pytaniem, ale stwierdzeniem, które przeczy temu, co chcemy osiągnąć. Hmm. Na końcu dodajemy tylko question tag, to takie pytanie na końcu zdania, którym niczym magiczne zaklęcie sprawia, że nasz rozmówca pragnie przystać na naszą sugestię. Na przykład, You couldn't do it, could you? Nie mógłbyś tego zrobić. Czy mógłbyś? You wouldn't do my paperwork, would you? Nie zrobiłbyś mojej roboty papierkowej. Czy może zrobiłbyś? I don't suppose you could drive me home, could you? Oj, nie sądzę, żebyś mógł podwieźć mnie do domu, a może mógłbyś? Sześć. Formalne, pisemne prośby po angielsku. Jeśli piszemy natomiast jakieś podanie, list czy korespondencję biznesową po angielsku, możemy wykorzystać wytłuszczone tutaj konstrukcje, by elegancko sformułować nasze prośby po angielsku. I would be very grateful if you could send me your offer. Czyli byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście mogli Państwo przesłać mi swoją ofertę. Albo takie. I would be most grateful if you could provide me with the price list. Byłbym najbardziej niezwykle wdzięczny, jeśli moglibyście Państwo zapewnić mi, dać do wglądu swój cennik. Albo taka fraza. I would appreciate if you could answer as soon as possible. Doceniłbym bardzo, zależy mi na tym, jak, żebyście jak najszybciej mi odpowiedzieli. Albo Would it be possible to arrange a meeting anytime soon? Czyli czy byłoby możliwe zorganizowanie wkrótce w dowolnym, najbliższym terminie spotkania? Albo Would you be willing to visit our location at your earliest convenience? Czy bylibyście Państwo skłonni odwiedzić naszą placówkę przy najbliższej, dogodnej dla Państwa okazji? Aż się prosi, by poćwiczyć teraz angielski w praktyce. Prośby i groźby na nic tu się nie zdadzą. Nikt za nas nie nauczy się mówić po angielsku. Na szczęście jednak jest też taki kurs języka angielskiego, nazywa się Speakingo i na nim nauka sama wchodzi Ci do głowy. Oglądasz piękne zdjęcia, słuchasz nagrań native speakera, odpowiadasz na jego pytania, a komputer albo telefon chwali Cię lub w razie potrzeby poprawia. I taka metoda jest zawsze pod ręką, zawsze masz przy sobie telefon czy komputer i nigdy ten program nie traci cierpliwości, <laughs> nie odwołuje zajęć, nie trzeba dojeżdżać i nauka taka jest nie tylko skuteczna, ale też przyjemna i relaksująca. Nie ma stresu, po prostu sobie rozmawiasz z komputerem. Zresztą najlepiej przekonaj się o tym sama lub sam, pobierz aplikację Speakingo, zarejestruj się na W W W, tutaj link będzie poniżej, żeby przez tydzień zupełnie za darmo, bez żadnych zobowiązań, zobaczyć na własnej skórze, czy podoba Ci się taka nauka, czy nie. I tyle. Czy wiesz już, jak wyglądają uprzejme prośby po angielsku? Czy stosowaliście je już w praktyce? A może znacie jeszcze jakieś przydatne zwroty? Napiszcie w komentarzach. A jeśli spodobał Ci się ten filmik, zalajkuj go proszę, zasubskrybuj kanał Speakingo, żebyśmy zostali w kontakcie i żebyśmy mogli pooglądać więcej filmików na temat kolejnych przeciekawych gramatycznych zagadnień.